Witajcie. Na dzisiejszym filmie chciałem poduczyć Was trochę, może pokazać, w jaki sposób tworzy się nazwy i wzory kwasów karboksylowych, kolejnej grupy pochodnych węglowodorów. Może zacznijmy od tego, czym są kwasy karboksylowe. Otóż są to takie pochodne węglowodorów, które w cząsteczce zawierają grupę karboksylową. Grupa karboksylowa to jest grupa, która zbudowana jest z atomu węgla, dwóch atomów tlenu i jednego atomu wodoru. To jest grupa karboksylowa. Jest to wzór grupy karboksylowej zapisanej wzorem półstrukturalnym, natomiast strukturalnie grupa karboksylowa wygląda w ten sposób. Atom węgla połączony jest wiązaniem podwójnym z atomem tlenu oraz z grupą hydroksylową. Czyli widzimy wyraźnie, że grupa karboksylowa ma jakby dwie mniejsze grupy. Atom tlenu, który tworzy z węglem tak zwaną grupę karbonylową, oraz grupę hydroksylową. Od nazwy grupy karbonylowej mamy pierwszy człon nazwy grupa karboksylowa, od nazwy grupy hydroksylowej mamy drugi człon nazwy grupy funkcyjnej kwasów karboksylowych. Skoro więc kwasy karboksylowe zawierają taką właśnie grupę funkcyjną, to jeżeli z tą grupą funkcyjną połączymy grupę węglowodorową, będziemy mieć wzór ogólny kwasów. Pamiętamy, że grupy węglowodorowe oznaczaliśmy literą R, gdzie R to był tak zwany alkil, R grupa, to inaczej grupa pochodząca od węglowodorów nasyconych, o takich przynajmniej mówiliśmy, czyli grupa, która zawiera N atomów węgla oraz 2N plus 1 atomów wodoru. Jest jeden wyjątek od tego wzoru ogólnego kwasów karboksylowych. Tym wyjątkiem jest kwas najprostszy, kwas, który jest pochodną pierwszego z węglowodorów, czyli metanu, a więc kwas metanowy. Kwas metanowy, jako pochodna węglowodoru, który zawiera jeden atom węgla, również zawiera jeden atom węgla. Ale zwróćcie uwagę, że ten atom węgla znajduje się w grupie karboksylowej. Skoro znajduje się on w grupie karboksylowej, to ta grupa karboksylowa nie może łączyć się już z innymi atomami węgla, a więc najprostszy kwas, pochodna metanu, Metan CH4. Kwas metanowy to grupa karboksylowa COOH połączona tylko i wyłącznie z atomem wodoru. A więc atom wodoru połączony z grupą karboksylową, czyli kwas metanowy. Na podstawie tego najprostszego kwasu można już wyjaśnić, w jaki sposób tworzy się nazwy kwasów karboksylowych. Otóż zwróćcie uwagę, że jeżeli mamy nazwę węglowodoru, to do nazwy tego węglowodoru dodajemy przed nią słowo kwas, a do nazwy węglowodoru dodajemy końcówkę owy, czyli metan, kwas metanowy. Analogicznie kolejne węglowodory będą mieć, kwasy pochodne kolejnych węglowodorów będą mieć nazwy również wywodzące się od nazw tych węglowodorów z dodatkiem słowa kwas poprzedzającego nazwę węglowodoru i końcówkę dołączoną do nazwy węglowodorów, końcówkę owy. Będzie to więc kwas etanowy, kwas propanowy, kwas butanowy czy kwas pentanowy. Za każdym razem nazwa węglowodoru poprzedzona jest słowem kwas i do tej nazwy węglowodorów dodawana jest końcówka owy. No a co z wzorami tych kwasów? No więc wzory rysujemy, posługując się wzorem ogólnym. Skoro kwas etanowy, to oczywiście grupa karboksylowa, ale ta grupa karboksylowa połączona jeszcze z jednym atomem węgla, bo w sumie atomów węgla musi być dwa, jak w etanie, czyli CH3 COOH. W kwasie propanowym propan ma 3 atomy węgla, kwas musi mieć też 3 atomy węgla. Ale jeden z tych atomów węgla jest w grupie karboksylowej, więc w grupie węglowodorowej są dwa atomy węgla, a do dwóch atomów węgla mamy 5, 2 razy 2 plus 1, 5 atomów wodoru.
Jako że jest to szereg homologiczny, no to jeszcze łatwiej możemy tworzyć nazwy kolejnych kwasów karboksylowych, bo w szeregu homologicznym zawsze kolejny związek ma o jeden atom węgla i o dwa atomy wodoru więcej, więc dla kwasu propanowego mamy dwa atomy węgla i 5 atomów wodoru. Kwas butanowy to więc 3 atomy węgla i 7 atomów wodoru i grupa karboksylowa. Kwas butanowy, butan C4H10, prawda? Węglowodór o 4 atomach węgla. No i tutaj również 3 atomy węgla w grupie węglowodorowej, 1 atom węgla w grupie karboksylowej, a więc również 4 atomy węgla. To bardzo ważne, żeby pamiętać o liczeniu atomu węgla z grupy karboksylowej do liczby wszystkich atomów węgla w cząsteczce, po to, żeby przyporządkować wzór do nazwy węglowodoru. No i teraz próbujemy rysować kolejny wzór kwasu, wzór kolejnego kwasu, kwasu pentanowego. Kwas pentanowy, pentan, 5 atomów węgla, prawda? 5 atomów węgla, jeden z nich w grupie karboksylowej, czyli w grupie węglowodorowej 4 atomy węgla. Skoro 4 atomy węgla, dwa razy więcej to jest 8, plus 1, 9. 9 atomów wodoru i grupa karboksylowa. To są wzory sumaryczne. W jaki sposób narysować wzór półstrukturalny lub strukturalny? No tu musimy oczywiście łańcuch węglowy sobie wyrysować cały, prawda? Spróbujmy najpierw wzór strukturalny. Tych atomów węgla w łańcuchu będzie 4 i piąty atom węgla tworzący grupę karboksylową. Piąty atom węgla tworzący grupę karboksylową, czyli połączony wiązaniem podwójnym z atomem tlenu oraz z grupą hydroksylową i oczywiście każdy atom węgla jeszcze połączony z dwoma atomami wodoru. Za wyjątkiem tego ostatniego, który połączony jest z trzema atomami wodoru, czyli wzór grupowy.
Możemy to nawet zrobić w ten sposób. Mamy trzy grupy CH2, więc CH2 trzy razy wzięte i grupa funkcyjna, grupa karboksylowa. Taki wzór kwasu pentanowego, wzór grupowy. Gdybyśmy chcieli sobie zapisać wzór dowolnego kwasu, na przykład kwasu, który posiada 22 atomy węgla. Kwas, którego cząsteczka zawiera 22 atomy węgla. Skoro ma 22 atomy węgla, no to w grupie węglowodorowej tych atomów węgla może być 21, bo 22 w grupie karboksylowej. Skoro 21 atomów węgla, dwa razy więcej plus 1, czyli 42 plus 1, 43 atomy wodoru i grupa karboksylowa. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o wzory kwasów. Analogicznie możemy sobie liczyć czy napisać wzory kwasów, które zawierają ileś atomów wodoru, prawda? Widać, że jeżeli 21 atomów węgla, to tak jak w alkanach 2N plus 2, bo jeszcze jeden atom wodoru jest w grupie karboksylowej atomów wodoru. Czyli to będzie również, ten kwas będzie zawierał 22 atomy węgla i 44 atomy wodoru. Popatrzmy jeszcze na wzór kwasu, jakie elementy składają się na cząsteczkę kwasu. Ja zapiszę może wzór kwasu butanowego C3H7 COH. Otóż, jak widać, tu jest grupa węglowodorowa, grupa węglowodorowa, to jest grupa karboksylowa. Podam jeszcze dwie nazwy, które zostaną wyjaśnione dokładniej na późniejszych lekcjach, ale ten atom wodoru to jest kwasowy atom wodoru.
Natomiast ten fragment cząsteczki bez kwasowego atomu wodoru to jest reszta kwasowa. Skąd to się bierze? Otóż jak wcześniej poznaliście definicję kwasów w chemii nieorganicznej, że kwasy składają się, zbudowane są cząsteczki kwasów z wodoru i reszty kwasowej, podobnie jest to w kwasach karboksylowych, stąd nazwa kwasy. O właściwościach będziecie się uczyć na kolejnej lekcji, natomiast już w tej chwili chciałem pokazać przy tworzeniu wzorów, jakie elementy <clears throat> można wyróżnić we wzorze kwasu. Co do nazewnictwa, musimy pamiętać o tym, że kwasy oprócz swoich nazw systematycznych, czyli tych, które są zgodne z klasyfikacją związków organicznych, mają również nazwy zwyczajowe. Mają również nazwy zwyczajowe. Kwas metanowy to inaczej kwas mrówkowy. Kwas etanowy nazywa się inaczej octowy. Propanowy ma nazwę zwyczajową kwas propionowy. Kwas butanowy to inaczej kwas masłowy, a kwas pentanowy to kwas walerianowy. I macie te nazwy oczywiście, w podręczniku. Na lekcji, którą będziecie robić w zeszytach, tabelki z podręcznika również, a na stronie dowiecie się, jakie wymagania dotyczące wzorów i nazw kwasów trzeba będzie zapisać w notatce. Będziecie pisać również jeszcze nazwę kolejnego kwasu, kwasu heksanowego, który nosi nazwę kwas kapronowy. A jeszcze informacyjnie podam Wam taką rzecz, że kwasy karboksylowe mogą zawierać więcej niż jedną grupę karboksylową. Mówimy wówczas o kwasach dikarboksylowych czy trikarboksylowych. Macie w podręczniku pokazane wzory tych kwasów i dla zainteresowanych bardzo proszę, żeby zapoznali się, jak wygląda wzór kwasu szczawiowego, inaczej etanodiowego i kwasu cytrynowego. No i na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie.